Ona się rusza. Mamy oczywiście tutaj Batmana oraz Wonder Woman. Dobra, to nie jest easy. Mega. Druga. Nie wiem. Hmm, czekolada. Niby dłonie się kręcą, ale... Uff, ała, ale boli. Ma nawet blond brwi. Głowa się kręci. Wszystkie dwa albumiki. Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać najnowsze Kinder Niespodzianki z komiksowymi superbohaterami D C. Kochani, od dzisiaj do końca weekendu łapcie dziesięcioprocentowy rabat w sklepie Pattje Store, gdzie możecie dostać koszulki, piny, breloczki, naklejki, jak i zestawy. Więc wskakujcie i dzięki, że jesteście. Kochani, ostatnio w Biedronce pojawiły się najnowsze Kinder Niespodzianki z postaciami Playmobil D C. Playmobil doskonale kojarzycie, a co do D C, to jest to konkurencja Marvela i są to takie postacie jak Wonder Woman, Batman czy Superman. Z technicznych spraw Biedronka, dwadzieścia cztery jajka oraz cena pięć czterdzieści dziewięć. Mega ciekawa rzecz, że Kinder Niespodzianki mają tematyczne opakowania. Jak doskonale wiecie, do tej pory tylko i wyłącznie Kinder Joye miały tematyczne opakowania, a Kinder Niespodzianki jak już były tematycznie wypuszczane, to tylko i wyłącznie te opakowania tekturowe były tematyczne, a na standzie to nie wiedzieliśmy dokładnie, jaka seria się znajduje. I jak otwieraliśmy serię z Willy Wonką, to trafił nam się Jurassic World. Kochani, mega mnie ciekawi, co znajduje się w środku, więc nie zwlekajmy, otwierajmy! Ale zanim to, to oczywiście zostawcie łapeczkę, subika, dzwoneczek, by być na bieżąco z każdym odcinkiem i koniecznie nadróbcie zaległości, bo ostatnio wleciały babeczkowe kociaki oraz kalendarz adwentowy kawaii. Dzięki! Lecimy na dół. Kochani, tak oto prezentują się nasze Kinder Niespodzianki. Mega podoba mi się ten obrazek. Mamy oczywiście tutaj Batmana oraz Wonder Woman na pięknym niebieskim tle i oczywiście z taką świetną poświatą. A reszta oczywiście Kinder Niespodzianki klasyczna. Dobra, kochani, otwieramy. Mam nadzieję, że będą też w środku albumiki. <gasps> Pierwsza Kinder Niespodzianka i już mamy tematyczne jajo, bo jak doskonale wiecie, te pomarańczowe kapsuły to są tematyczne figurki. Figurki? No w zasadzie po prostu rzeczy, bo nie wiadomo, czy to będą figurki, czy breloczki, czy co to będzie. No, okaże się. Otwieramy. O M G, to jest figurka Playmobil w mini wersji! Ja nie wierzę! Jaki czad! Ale jaka to jest figurka? Co to jest za bohater? O M G. Playmobil! Figurka D C. Jak to genialnie wygląda! Figurka Playmobil w mini wersji. Wow! A tak by the way widziałam też w większym size Kinder Niespodzianki i tam są figurki Playmobil w klasycznym rozmiarze. Mega! Okej, mamy informację, że są ruchome tutaj łapki. Uuu, jedna, druga, kręcą się. Tak, czy coś tu się jeszcze kręci? Niby dłonie się kręcą, ale uff, ała, ale boli. One, ała, są ostre, ale rzeczywiście kręcą się. No i jeszcze głowa się kręci. Czadersko. A nogi nie, no one tutaj były Przypinane i się nie ruszają. Dobra, mamy oczywiście albumik, więc jest to genialne. I tutaj jest nasz superbohater. I szczerze, nie wiem, co to superbohater, musimy sprawdzić. Okej, kochani, jest to superbohater Zielona Latarnia i on walczy ze złem za pomocą pierścieni mocy. I taki easter egg: w Marvelu Ryan Reynolds gra Deadpoola, a w D C Ryan Reynolds gra Zieloną Latarnię. Ciekawe, jeden aktor gra w dwóch wytwórniach komiksowych. O mamo. Braj uwagę. <gasps> Kolejna tematyczna kapsuła! Pomarańczowa. Ale kochani, hmm, nic tu się nie obija. I ciekawe, czy w każdej pomarańczowej będą, no w sumie powinny być figurki, bo raczej na ulotce, na albumiku nigdzie nie było informacji o dodatkach, no ale te dodatki rzadko kiedy są <gasps> opisywane. To jest Batman! O my god! Składamy. Ale czadersko wygląda Batman! Wow! On ma nawet pelerynę! Ona się rusza. Jest taka matowa. Ale mega to wszystko wygląda i te dodatki odstające. Nie no, czad. Ale co mnie zdziwiło, w tym albumiku nie ma Batmana. Sprawdźmy, jak wygląda jego albumik. Dobra, tu mamy naszą figurkę i na odwrocie. Okej, mamy naprawdę mega dużo figurek do trafienia. Ja nie wiem, czy to jest możliwe, żeby zebrać wszystkie figurki. Jest tu Batman, Batgirl, Joker, a nawet Harley Quinn. Nieźle. Czyli odhaczamy na dwóch albumikach. Ale mega, bo mamy jedną z głównych postaci. Teraz chciałabym jeszcze Harley Quinn oraz Wonder Woman. I Supermana oczywiście. <gasps> Oh my god, to jest dziewczyna Aquamana! Jest to Mera! Wow! Dajcie znać w komentarzu, czy oglądaliście Aquamana. Czadersko. Nie sądziłam, że takie postacie będą tutaj. I jej strój jest taki karbowany, z takich łusek. Genialne odwzorowanie postaci. Wow. Naprawdę powiem wam, że jestem pod wrażeniem, ponieważ te figurki zostały zrobione jak mniejsze wersje Playmobil. Nic dodać, nic ująć. Okej. I nasza Mera jest tutaj. I kochani, jest duża szansa, że trafimy wszystkie, chociaż wcześniej mówiłam, że jest mała. Ale w każdym razie jest szesnaście postaci do trafienia, a mamy dwadzieścia cztery jajka, więc może jednak. Jajko numer cztery. <gasps> Ja nie wierzę, czy tutaj każde jajko będzie tematyczne. Oh my god! Ale to by było niezłe. I nowa postać! Mega easy to się składa. I tak... Oj, ale ona ma włosy, to ciężko. <laughs> Dobra, ciężko jest tą pelerynę wpleść, bo ma włosy, więc ej, może przekręcimy. Nie, nie przekręcimy. Dobra, to nie jest easy. I jest to Supergirl! Ja cię kręcę. No nieźle, nieźle. Fajsko to wygląda. Ma nawet blond brwi, wow. I kochani, piąte jajco, czyli nasza piąteczka. I mam nadzieję, że będzie to coś wyjątkowego. Przekonajmy się. Okej, idzie naprawdę nieźle i mam nadzieję, że są tylko i wyłącznie tematyczne kapsuły. Proszę, bądź nową. Ej, to nie jest fajne, trafiła nam się powtórka. To jeszcze w piąteczce. No nie, tak się nie bawimy.
No nie, czy to jakaś fala zielonych powtórek? A kochani, zanim przejdziemy do kolejnego rządku, to muszę wam pokazać moje najnowsze pazy. Tak oto się prezentują. Fioletowy brokat, fioletowe kamienie, gwiazdki oraz serca. Mega takie delikatne, ale jednak widoczne. Dajcie znać w komentarzu, co o nich sądzicie. A dodatkowo to wy mieliście wpływ na ich wygląd. Więc śledźcie moje Instastory oraz odwiedzajcie społeczność, by mieć wpływ na paznokcie. I nie tylko, lecimy dalej. Mega, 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 mega pięknie to wygląda, że otwieramy Kinder Niespodzianki i mamy wreszcie tematyczne jajka. Czad! I nie musimy się stresować, że będzie to coś z ogólnej serii. Ale ja widzę, że jest to nowa postać! Musimy to otworzyć! Jest to Harley Quinn! Oh my god! O wow! Jest w swoim popularnym wdzianku. Tylko brakuje jej młota. Creepy trochę. Ale w każdym razie mega podobają mi się jej dwukolorowe kucyczki. Mega, mega, jak mnie cieszą te pomarańczowe kapsuły. <gasps> Nowa? Nie, to nie jest nowa postać. To jest Supergirl. No i ponownie powtóreczka. <gasps> Mamy nową figurkę! Jest to Batgirl! Ale ma czaderską maskę! Wow, i te włosy wystające. Mega, czyli odpowiednik Batmana. I kochani, mamy już nietoperzową parkę. I uwaga, chwila prawdy. <gasps> Czy to jest... Ej, mamy coś... Nie, to nie jest nic nowego. To jest figurka, którą przed chwilą trafiliśmy. Jakim cudem? Nie wiem. Okej, okej, okej. Hmm, czekolada. <gasps> Ej, nie, to jest chyba Harley Quinn. Dokładnie. Mega czad, no bo chciałam tą postać, ale to jest powtórka. Ej, tak by the way, szkoda, że te figurki nie mają dodatków. Przykładowo właśnie ona swojego młota, nie? To by było też niezłe. Ale gigantyczny jest plus, że te wszystkie figureczki, powtóreczki lecą do was, do paczuchy dla najaktywniejszego widza. O wow, mamy kobietę kot! Ale czadersko! O wow, taki czarny kombinezon, czarna maska. Jak byłam mała, to uwielbiałam film Kobieta Kot. Nieźle. Dajcie znać w komentarzu, czy wy w ogóle oglądaliście coś takiego. Nie wiem, bajkę, film, komiks, cokolwiek. Piszcie w komentarzu. I oczywiście, czy jesteście team D C, czy team Marvel? Bądź nową figurką. Ko. <gasps> Nowa, coś nowego! Ja cię kręcę! Jest to kolejna postać z Aquamana? I kochani, jest to sam Aquaman! Ale czad, mamy kolejną parkę! Mega! Dobra, to musimy je tak ładnie ułożyć obok siebie. Git. Takie postacie to ja uwielbiam odhaczać. A, i jeszcze, kochani, kobieta kot. O, oj. Git. Bądź nową postacią.
O, czy to jest coś nowego? Czy... <gasps> Jest to Flash! O my god, nowa postać! Ale czad! Jej. Coś mu, coś mu nogi nie chcą wejść. Ale dobrze, dobrze je wkładam. O, git. Teraz git. Patrzcie, jaki super! Mega! Wygląda dosłownie jak Flash. Genialnie. I mamy dziewięć na szesnaście figurek! Uff, lecimy dalej. Mamy Supermana! Nie wierzę, ale czad. Jaka fryzurka. Wow. I to jest jedna z dwóch czołowych postaci tej serii. Spójrzcie, mamy Supermana oraz Batmana. I to są dwie główne postacie. I już je mamy wszystkie. Mega. Aż się łezka kręci wokół. Jak pięknie idą nam te otwieranki. Dobra, no to w takim razie zrobimy tak. A tutaj leci kolejna parka. Elegancko. Ale ja bardzo bym chciała Wonder Woman. Bądź nową postacią, bądź nową postacią. <gasps> O my god, jest to Robin! Czyli nowa postać! Ale czad! Czyli pomocnik Batmana. Ale się cieszę! Jesteśmy coraz bliżej zebrania całej kolekcji! W ogóle czadersko on wygląda, nie? Czadersko. Wow. Robin ciach, oczywiście po prawej stronie Batmana. Ej, to chyba nowa postać? Tak! Jest to Black Adam! Ale taki średnio podobny. On miał na klacie błyskawicę, a ten ma dalmatyńczyka, więc trochę, trochę dziwnie. Ej, kochani, możemy zrobić zawody, z którego albumiku jak najszybciej wykreślimy wszystkie postacie. Tu brakuje nam dwóch postaci oraz tu brakuje nam dwóch postaci. Czas start! Wow, mamy nową postać! Jest to cyborg! Ale czadersko. Jest to taki pół człowiek, pół robot. Stworzył go tata. Dobra, odhaczamy z ekipy Supermana. Tak szczerze, to z tych wszystkich brakujących postaci mega chciałabym Wonder Woman! Mam nadzieję, że nam się trafi. Mam nadzieję, że nam się trafi. <gasps> Ej, ej, czy to... Czy to jest... Tak, to jest Wonder Woman! O my god, ale czad! Ale się cieszę. Okej, ekipa Supermana wygrała. Mhm, mamy Wonder Woman! Musimy bardziej wcisnąć jej te nogi. No taka trochę zmasowana ta Wonder Woman, ale... Ale dobrze, że jest, nie? O, i tutaj świetnie by pasowało jako dodatek Lasso Prawdy. Czad by wyglądała. Mega, mega, mega się cieszę. No i odhaczamy ostatnią postać z ekipy Supermana. Wygrali! Ale my będziemy wygranymi, jak zdobędziemy jeszcze te dwie. Do dzieła. <gasps> Jest to Joker! O my god! Kochani, my chyba zdobędziemy wszystkie postacie! Ale fajnie on wygląda! Ej, mega się wyróżnia! No, przez te zielone włosy. No i ma oczywiście piękny fioletowy garniak. Elegancik. Ale wiadomo, świr. Mamy wszystkie postacie!
Kochani, jest to ostatnia brakująca postać! I jest to człowiek zagadka! Ale czad! Spójrzcie, ma znak zapytania na kapeluszu. Mega, jeju, jak ja się cieszę, zdobyliśmy wszystkie. Wszystkie postacie! Musimy je tylko jeszcze odhaczyć. Joker oraz człowiek zagadka. I kochani, mamy odhaczone wszystkie dwa albumiki. Wszystkie figurki z dwóch albumików. Czy wy to czaicie? I jeszcze nam zostały jajka. Ej, to one w takim razie polecą do was. Do paczuchy dla najaktywniejszego widza. Kochani, tak oto prezentują się nasze dzisiejsze łupy, z których jestem totalnie zadowolona. Trafiliśmy wszystkie możliwe figurki do zdobycia. Czyli mamy taką samą sytuację jak w odcinku z Marvela. Tam również trafiliśmy wszystkie możliwe figurki i stworzyliśmy taki okrąg marvelowski z superbohaterami. Dodatkowo jestem w ogromnym szoku, że każde jajko miało dedykowany łup. Czyli nie było, że w co drugim, trzecim, czwartym jajku, tylko w każdym jajku była figurka. I to jeszcze w całej serii są tylko i wyłącznie figurki. Nie ma dodatków, naklejek, tylko figurki. Wow. I te figurki wyglądają jeden do jednego jak prawdziwe figurki Playmobil, tylko w pomniejszonej wersji. Mega. Z dzisiejszych łupów najbardziej podoba mi się Batman. A wam? Piszcie w komentarzu. Mega mnie to ciekawi. Mega dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory. Podbijajcie odcinek oraz klikajcie w kolejną propozycję odcinkową na moim kanale. Piąteczka!